Ze mną jest Maja Podgórska z Hurricanes, mistrzyni tego sezonu i do tego Finals MVP. Powiedz mi, no po pierwsze gratuluję Ci nagrody i zwycięstwa, no ale trzeba tutaj zaznaczyć, że to był świetny mecz w Twoim wykonaniu. Wyrównałaś rekord trójek tej ligi. Powiedz mi, co na to wpłynęło, że akurat dzisiaj taka dyspozycja?
No, mi się wydaje, że trochę farta, też bardzo dobra atmosfera w drużynie, wszyscy się wspieramy, no i chyba tyle.
No właśnie, a powiedz mi, jeśli chodzi o drużynę, o Hurricanes, co według Ciebie jest taką najsilniejszą stroną albo czymś, co Was wyróżnia w tym sezonie?
Na pewno trener jest super, wszyscy się rozumiemy, niestety połowa odchodzi, ale naprawdę jest taka świetna atmosfera, byłam od zawsze w tym klubie i naprawdę czuję się świetnie.
Super, w takim razie dziękuję Ci bardzo za wywiad i powodzenia w przyszłym sezonie.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.